Zaraz ruszamy na Poznań. Łukasz już tak naprawdę kończy gipsować nogę. Patryk się przyklepał, będzie to lepsze oczywiście dla was do oglądania, bo ja Patrykowi dam popalić i zabierzemy go w bardzo, ale to bardzo fajne miejsce.
Ostatnia rolka. Przechyl się do przodu.
Nie rób... Poczekaj, słuchaj mnie, kurwo jebana, nie mogę mieć, bo jest po odcinku. Ja się tak dobrze czuję i nie chcę mieć bardziej, rozumiesz?
Ale nie będzie, tylko białe chcę tylko zasłonić.
Ale nie masz mi robić, bo... Nie! Nie!
Jedna rolka, jedna rolka nic nie zmieni.
Roz... Słuchaj mnie uważnie, mogę oddychać, czuję się komfortowo.
I dalej będziesz mógł.
Ale on się nie będzie ściskał.
Ale ja nie chcę już bardziej, rozumiesz?
Chcę tylko to zakryć, żeby tak chujowo nie wyglądało.
Ale ja nie chcę!
Weź mu te ręce do boku, bo on kurwa, on na trzy sekundy rozumie komendę i dalej wraca do swojego.
Marzę, żeby się odcinek już skończył. Ej, poczekaj, tylko tu mi zrób jeszcze, bo serio mi się, tu mi się wpierdalają. No nie rób mi! No nie rób mi, bo połamiesz mi kości!
No prawda.
Jest dramat. A! Wbiło mi się w krtań, kurwa jebana. Kurwa, to nie będę leżał, jak będzie mi robić sekatorem, kurwa!
Nie patrz, zaraz będzie po wszystkim.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Jest dobrze.
Gdzie byłeś zeszłej nocy? Gadaj!
Grałem w Lola.
Gadaj!
W Lola grałem, w Lola grałem.
Ile zarabiasz miesięcznie? Ile zarabiasz?